Dzisiaj krótka prezentacja. Mamy na miejscu BMW X3, rok produkcji 2020, 2021 rejestracja, dwulitrowa benzyna pod maską o oznaczeniu 2.0 i 184 konie. Jak możecie zobaczyć, mamy tutaj linię stylistyczną M-Sport, pakiet Shadowline rozszerzony, czyli czarny grill, czarne ramki wokół szyb, relingi dachowe w kolorze czarnym, jak również czarne końcówki układu wydechowego. Z przodu mamy reflektory w technologii LEDowej, adaptacyjne oświetlenie. Opony tutaj są zimowe, będziemy je wymieniać na letnie. Tutaj chcemy wydać klientowi auto z nowymi oponami. Tak jak wspomniałem, właśnie czarne końcówki układu wydechowego, kamera cofania. Przebieg 90 tysięcy kilometrów. Przy 89 był duży serwis z kontrolą pojazdu. Auto jeszcze w trakcie przygotowania. Czarny metalik, czarny szafir tak zwany. W środku fotele sportowe, jeszcze tapicerka będzie czyszczona, Virtual Cockpit, Apple CarPlay, Hi-Fi nagłośnienie, Android Auto. Asystencja ze wzniesienia, tutaj tryby jazdy Eco, Pro, Sport, sportowa skrzynia biegów, asystent świateł drogowych, 90 tysięcy przebiegu, czarna podsufitka. Jeszcze przy przebiegu tutaj 89, w listopadzie były wymieniane okładziny hamulcowe z tyłu. Z takich dodatków do zainwestowania, no to właśnie nowe opony letnie tutaj wjadą, bo te już powiedzmy są zużyte. Tutaj cena lekko ponad 150 tysięcy brutto, możliwość finansowania, leasing, kredyt, gotówka jak najbardziej. Także tak to wygląda. Ja jeszcze Wam pokażę bagażnik może. Tutaj dostęp komfortowy, czyli otwieramy sobie bagażnik z nogi.
Także X3 20i 2020-2021 rejestracja, 90 przebiegu, faktura VAT, polski salon, tutaj serwisowane w salonie BMW Dobrzański ostatnio. Auto miało niewielkie szkody, tutaj auto jest bezwypadkowe, natomiast nie bezszkodowe, drobne szkody, mamy zdjęcia, u nas były naprawiane. Także dzięki, serdecznie zapraszam, trzymajcie się, cześć.